O, dzień dobry.
Witajcie, witajcie. Łapki w górę, suby i komentarze. Jesteśmy na spacerku niedzielnym.
O, patrz, tu ślady koni.
Bo tu, to, tak, bo tu jest szlak koński. To pewnie jacyś jechali sobie, nie wiadomo. Tak. Podobno gdzieś kupa nawet jest nawalona, to nie wiem. Końska kupa jest, nie?
Skąd to wiesz?
Słyszałem od innych osobników.
Od starszego.
O, co konik jechał? Konik jechał, Batanku, czujesz konia? Batan konia nie czuje, tylko on czuje rzucane kółeczko.
Ale on w tamtą stronę jechał, bo ślady są w tamtą.
Ma zamówioną piłeczkę czerwoną, ale kurier nie dotarł i może będzie jutro dopiero.
Pumba, pumba, pumba.
Taką nie, nie pogryzie tej.
A, będzie filmik jeszcze, jak rzucamy Batmanowi.
Tak.
A to drugi już, bo kiedyś już był.
Intensywnie dzisiaj nagrywamy wszystko. Piesek zasuwa za kółkiem. Dzisiaj do księdza Bogusia idziemy, wiadomo.
To cich.
Na komunii trzeba iść, bo, bo ksiądz Boguś, wiadomo, lubi komunię nam dawać.
Cich. Chodź. Lubi nas. Dobra. A co powiesz o Batmanu?
No to jest mój starszy piesek. Retriever Labrador Mini. Aporter naturalny. Łagodny bardzo piesek, dobry do dzieci. <laughs> Tak.
Smaczny telefon.
Bardzo dobry. Matryca ciekłokrystaliczna bardzo chrupiąca jest. Tak.
Procesor.
Tak. No na wypasie wiadomo. Tak.
O, jak procesor smakuje?
No taki kwaśny jest.
O. Jak bateria?
<laughs> Bateria to też jeszcze bardziej kwaśna.
Hmm.
Radioaktywna zresztą. Mutowałem raz i mi ten wyrosła dupcia druga i pierdzę dwa razy.
Oczywiście my sobie żartujemy, nie jedzcie baterii.
<laughs> Podwójne pupsko wyrasta po baterii z jedzenia.
Nie no, tak serio można umrzeć po prostu.
Tak, jeszcze przekręci. Piesek biega za kółeczkiem. Jesteśmy w laskach bukowych. Jesteśmy w łączniku między pierwszym laskiem bukowym a drugim. Piesek zawzięcie biega za kółeczkiem. Ptaszki cudownie ćwierkają, jest ładne słoneczko. Mamy nowy miesiąc, marzec. Także wiosna jest kalendarzowa już. Piesek zaczął jakiś zapach znalazł. Zostawił kółeczko. Batan, przynieś kółeczko! Sarenka pewnie była i musi polizać, wiadomo. Tak.
Żeby wyczuć sery.
No, nasze wywiady się ciągną. Dzisiaj będą na pewno. No tak dwie godzinki damy radę.
So I A beautiful like diamonds in the sky.
Nie wiem od czego mam katar, zawsze rano mi bierze katar.
Ej, przepraszamy YouTube. Kochamy YouTube. Tak.
A co ty znowu za...
Śpiewałem.
Przynieś kółeczko, bo piesek przyniósł kółeczko.
Śpiewałem. Hej, dzieci.
Tak. Hej dzieci, to Gargamel! Zbliża się Batman, dzieci!
Nie to było tak. Hej, dzieci, jeśli chcecie, to... Tak.
Hej dzieci, jeśli chcecie popierdzieć w lesie u smerfów, to pierdzcie z radością i z rozkoszą.
Mhm.
<laughs>
A jakie jest motto Batmana?
Batman to jest... On ma moce nadnaturalne.
Ale motto! Pierdzę i będę pierdział.
Nie, to jest osobnika pewnego bardzo starszego.
I Batmana też.
Pierdzę i będę pierdził. Tak.
Batmana.
<laughs> Tak. I piesek biega za kółeczkiem, jakieś myśliweczki strzelają.
Strzela... Strzela... Strzelają myśliwi.
Nie wiadomo do czego. Jeden do drugiego strzela, bo obaj są nawaleni i strzelają do siebie. <laughs> No, u nas tacy myśliwi są, wiecie. Nabomblują się, a potem polują.
Głupoty.
<laughs> Nie, to tak.
A, Zuzanzo.
To, to.
Ten tego, no.
Ale to... No ja muszę wracać, bo muszę coś z tego, nie?
Zgrać.
Nie, to...
Wracamy, to będzie bardzo krótkie słuchowisko.
Tak, ile tam, pięć minut może być.
A już jest pięć.
Już jest, to dobrze.
To jak wrócimy.
Oczywiście zgrasz to wszystko dzisiaj.
Nie, jutro już.
Nie, to jutro to masz szkołę.
Jutro to ja mam szkołę.
Słuchamy czasu.
Batman.
Ma pan S M R-a, może zrobić jak sapie. No dawaj, no dawaj S M R. To był S M R Batmanowy, biega za kółeczkiem, piesek dalej. Dzięcioł stuka w drzewo. Tak, stuka zawzięcie i wytrwale. Robaczki sobie wydłubuje z drzewa.
Z drzewa.
Piesek coś zwęszył znowu. Zawzięcie będzie węszył. Sarenka była, tak? Chodź, Batman. Wciągam nohala, bo katar mam od rana, nie wiem, coś mnie uczula, drodzy słuchacze. Nie wiem co, ale zawsze tak mam. To nie wiem co to.
Spacery cię uczulają.
Paskustwo. Spacerek mnie uczula z pieskiem. <laughs>
<laughs>
Piesek biega za kółeczkiem.
A co jeżeli masz uczulenie na sierść?
Miałem na kota kiedyś. To można psa, to może na nie. Nie na psa nie.
Mm.
Pyłki jakieś są, coś pyli.
A, przecież ty masz na jakieś pyłki traw.
No pyłki no tak.
Przecież już ten.
Ma tam piłeczkę bierz, laseczkę. <laughs> Weź laseczkę.
Barman!
Wyrwij laseczkę, Batan, wyrwij. Batan laseczki wyrywa, wiadomo. No. Lubią dziewczyny pieska bardzo mojego. Zahaczam na pieska dziewczyny, tak. Wiadomo. Tak.
Mm.
Piesek. Piesek leci za kółeczkiem. No to już będzie dziesięć minut chyba. No. Jest za ciepło w kurtce.
No.
Tak.
Już się cieplej zrobiło.
Nie wiem, sweterek biorę do księdza Bogusia.
Tak, dobrze, tak, tak, ten tak.
Sweterek i kurtkę lekką.
Dobra, to tam.
Cięcie. Eee, koniec filmu. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Nie, jeszcze nie. Nie, nie. Nie, nie, nie. Jeszcze idziemy.
Piesek już jest wydymany dokładnie.
Wymęczony, nie wydymany, bo to źle brzmi. Nie mów.
<laughs> Teraz piesek,
Idzie za kij,
piesek teraz obserwuje, co robię z kółeczkiem. No kółeczko mu kiedyś kupiłem w zeszłym roku. No drogie było, ale to niezniszczalne jest. Zobaczymy, jak będzie znowu piłeczką. Kurier się opóźnia, bo
bo lubi.
mu się nie chciało przyjechać, a to dziwne, bo to U P S to powinien być. No. Zobaczymy pieska.
Ale nie udało się Batman odszedł.
Dawaj, jestem no.
Mm. Mm. Piesek. Dobra, rzucaj mu.
Piesek biegnie za kółeczkiem. Kółeczko się odbija, piesek powoli biegnie, ale zmachany jest.
On lubi być zmachany.
Lubi być bardzo zajechany. Wtedy włazi mi na łóżko i śpi.
<laughs>
No taki piesek rozkoszny jest, wiadomo.
Znowu coś niucha.
Znowu sarenka strzała na drzewo, teraz on musi swój zapach poniuchać.
No chyba nie, on jeszcze.
No daj piłeczkę.
Batman!
Kuleczkę daj. No. A. I biegaj.
Konik jechał. Tak.
Może to on konia czuje.
Konia, no czuję konia. Batman, konia, konia! Konia! Konia, Batman, konia!
No to...
Tak.
No.
No wiecie, już skuterkiem jeżdżę właśnie z osobnika starszego se paliwko wlałem, bardzo starszego.
Sezon zaczyna. Sezon zaczyna się.
Już ciągnie, siedem dych spokojnie wyciskam.
To przyjdziemy się.
Wiadomo. No tak.
No to dawaj.
Ale to nie, to po księdzu Bogusiu, bo to najpierw trzeba zaliczyć księdza Bogusia. Ale teraz tam ostro jest, bo ksiądz Boguś gorzkie żale puszcza, nie?
Dobra, nieważne.
No.
Pięć, cztery.
Trzy, dwa, jeden. Koniec papatki, papatki, cześć, koniec papatki.
Dupa grzebarka. No, papa.